osiem tysięcy akcji. Mam pytania, pięć tylko, nie może nie dziesięć, do członków zarządu, zwłaszcza do, do prezesa Artura, który tutaj wygłaszał sprawozdanie w imieniu zarządu. Bardzo przykre, że nie ma prezes, prezesa, prezeski P G N I G. Bo bardzo przykre, że nas lekceważy jako akcjonariuszy. Pytania oczywiście wręczę, tak jak pan przewodniczący mówił, żeby było szybciej, ale troszkę omówię, żeby tutaj mniejszościowi akcjonariusze też wiedzieli, wiedzieli, o co mi chodzi. Pierwsze pytanie. Panie prezesie Arturze, czy w wycenie P G N I G, o której pan mówił w punktach konkretnie trzy pięć i trzy trzy sprawozdania zarządu, które pan tutaj tak omawiał, uwzględniono wartość kontraktów L N G, czyli Liquid Natural Gas, jakie P G N I G zawarł jeszcze przed kryzysem energetycznym, według domu maklerskiego mBanku, cytuję, pan dostanie ten papier, P G N I G może na imporcie L N G z U S A wygenerować tylko w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym marżę rzędu dwadzieścia cztery miliardy P L N. Po opodatkowaniu to stanowi prawie pięćdziesiąt procent dzisiejszej kapitalizacji. I to jest źródło z mBanku, pańs-, pańskie służby mogą to sprawdzić. Drugie pytanie. <clears throat> To już było mówione. To powtórzę jeszcze raz. Bardzo proszę, żeby obecnych tu akcjonariuszy, członkowie zarządu zapoznali z protokołem, szczegółowym protokołem negocjacyjnym. Nie wiem, gdzie żeście prowadzili ten protokół negocjacyjny, o którym mowa w sprawozdaniu, trzy osiem sprawozdania. Ten protokół negocjacyjny, tu, który bije w nasze akcje. Pytanie numer trzy. Czy do dnia dziesiątego października, czyli dnia dzisiejszego, P G N I G uzyskał zgodę banków kredytujących na połączenie? Czy to prawda, że z powodu fuzji, tak zwanej fuzji, banki krajowe odmawiają spółce kredytów?
Sprawdź w internecie obowiązki tego Ministerstwa Państwa czy aktywów państwowych coś wobec akcjonariuszy.
Czy to prawda, że P K O S A udzieliło pod warunkiem zabezpieczenia kredytu gwarancjami Skarbu Państwa?
Przecież to jest siedemdziesiąt dwa procent.
Co oznacza fuzja?
No on ma obowiązek prawny.
Czy to oznacza, że fuzja przynosi zatem ograniczenie dostępu do rynków finansowych, a nie jak, jak pan tu zacytował, dostęp do tańszego kapitału? Także proszę odpowiedzieć na te pytania. Pytanie czwarte. Czy członkowie zarządu P G N I G widzą i identyfikują ryzyka dla bieżącej działalności handlowej, tej obecnej, co się dzieje, i zwłaszcza w tej nadchodzącej zimy, wynikające z połączenia w trakcie narastającego kryzysu energetycznego? To się powtarza pytanie tutaj koleżanki.
Ostatnie pytanie formalne. Media dużo informują tu wszystkich nas o przejęciu koncesji krajowych. To już było dużo mówione. Pan Tytko na okrągło tutaj dzisiaj mówi. A ja się pytam, co z koncesjami zagranicznymi? Wiemy, gdzie one się znajdują. Czy jest pełna gwarancja na dzień dzisiejszy kontynuowania w tym roku prac po połączeniu? Czy w trakcie połączenia będzie to możliwe? Zaraz to wrę-, zaraz to wręczę. Teraz trochę dłużej, bo mam nadzieję, że wytrzymacie. Chodzi o to, że absolutnie się zgadzam, że tutaj z przedmówcami, że proces przejęcia powinien być przerwany albo zawieszony, bo jest szkodliwy dla wszystkich akcjonariuszy, zwłaszcza Skarbu Państwa. I kompletnie nieracjonalny biznesowo i bije w nas małych akcjonariuszy. Oczywiście był on realizowany od dwudziestego roku, jak każdy obserwował, to było nie fuzja, nie przejęcie, to było wchłonięcie przez Orlen. Nie był od początku transparentny, wymuszany był drogą nacisków politycznych i tak dalej. Do procesu zachęcono, czyli kupiono za duże pieniądze znane firmy doradcze światowe i przy tej y, całej pracy organy rządowe, które tu już były przy, przywoływane, już nie mówię o Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumenta, a inne, zachowały się pasywnie, uchylając się od obowiązków dbania o interes państwa. I teraz może w skrócie. Plan połączenia tutaj był, jest tym głównym dokumentem. Ja w dalszym ciągu nie wiem, w jaki sposób dokonano wyceny akcji serii F. Przypomnę, że akcjonariusze P G N I G mają dzisiaj wartość, każda moja akcja jest warta jeden złoty, a teraz zamienimy na jeden dwadzieścia pięć przy parytecie zero zero dziewięć. Ja tego nie rozumiem. Więc uważam, że ten parytet wymiany akcji jest nie do przyjęcia, bo nie ujawniono szczegółowych wyliczeń. Jeżeli nie ma szczegółowych wyliczeń, to jak? Ja się czuję oszukany. I mogę powiedzieć tak, z oceny bilansów i sprawozdań finansowych P G N I G ostatnie trzy lata, bardzo łatwo to można prześledzić. Można przejrzeć strategię rozwoju krajowego rynku gazowego do dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące trzydziestego, dwa tysiące czterdziestego. Rada Ministrów to uchwaliła półtora roku temu. A już przywołana także tutaj oceny mBanku, którą mówiłem, mój, moja logika wskazuje, że parytet został zaniżony co najmniej o trzydzieści procent, jak nie więcej. Przywołana jest tutaj przez pana prezesa Artura e, sprawa prawa do zysku za dwa tysiące dwudziesty rok, drugi rok. Osobiście uważam, że to jest nie do zrealizowania. Tak jak żeśmy zostali pozbawieni prawa do dywidendy w tym roku, tak będziemy za dwa tysiące dwudziesty drugi, ponieważ ten projekt połączeniowy moim zdaniem osobistym się nie zakończy i sądy, mam nadzieję, wstrzymają tą całą akcję.
Brawo!
Ale to nie wszystko.
Chodzi mi odniesienie się pan przewodniczący dzisiejszego zebrania powiedział, że bardzo była szczegółowa opinia biegłego rewidenta. No dla mnie to jest y, żart chyba, panie przewodniczący. Dla mnie to jest tak ogólna, gołosłowna, czterostronicowa opinia, że daje tylko zamiary przeciwko temu przejęciu. Najczęściej to oczywiście biegły to się miga i podkreśla odpowiedzialność tu siedzących także członków zarządu, marginalizując w ogóle swoje obowiązki. On się prześliznął nad wszystkimi rzeczami, o których tutaj mówimy. Także ten brak biegły wy-, wykonał robotę tylko chyba po prostu, żeby sztuka dla sztuki. Na przykład. Już mówiłem, w sprawozdaniu w ogóle się nie odniósł, czy stosunek wymiany akcji został ustalony należycie. A miał obowiązek, nie odniósł się do tego.
Mm.
Nie wskazał metod użytych do określenia stosunku wymiany. Nie wskazał. Uchylił się od obowiązku ustalenia, czy wystąpiły szczególne trudności związane z wyceną spółek.
Bałagan.
Była w, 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 w sprawozdaniu pana wiceprezesa Artura była mowa, że o tych wycenach, ale one były tylko przywołane. Natomiast biegły w ogóle się do tego nie odniósł. Powołał się na jakąś w swoim piśmie, co nie rozumiem, kontrolę wewnętrzną związaną z planem połączenia, nie w ogóle nie ujawniając nam jako akcjonariuszom, jaką to kontrolę dokonał i kto dokonał i która spółka dokonała. To, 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 to jest funta war, war, wart ten ma-, materiał. Przeczytam Państwu taką, taki fragment.
Brawo.
Zapis ad, podrozdział. Wymogi kontroli jakości. Tak jest absurdalny, że ja go nie rozumiem. Że kto utrzymuje kompleksowy system kontroli jakości obejmujący udokumentowane polityki. Zajrzyjcie Państwo, bo ja to dokładnie przeczytałem przed dzisiejszym spotkaniem. To jeszcze raz e, e, tę opinię biegłego. To ja w ogóle tego nie rozumiem, jak można tak, taki głupstwa pisać.
Da. Ewentualnie na koniec, w stań, który w związku z powyższym,
Nie opisał na, stro- na stronie trzeciej, opinia w ogóle jest tylko numerowana, metod wycen do ustalenia parytetu, tylko przywołał historyczne noto- notowania,
w związku z powyższym zwraca się do, do ministra Skarbu Państwa, ażeby zagłosował na nie do
Tej fuzji.
ceny docelowe i analizy spółek porównywalnych.
czasu, do czasu tej fuzji, do czasu przedstawienia, rozpatrzenia innych ostatecznej propozycji.
Obowiązkiem jego było ujawnić te ceny niezależnych analityków i wykazy spółek porównywalnych, cytat, odpowiednich do segmentów operacyjnych łączących się spółek.
Coś w tym sensie, nie? No, żeby, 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 żebyś powiedziałem apel do, do, do ministra, bo to, to on jest, to jest tylko ta osoba, nie?
Bardzo bym chciał poznać, które to segmenty operacyjne łączących się spółek zostały porównane.
Bo on to zadecyduje, nie? Że, że, liczymy na to, że w świetle wszystkich tych zastrzeżeń, które mieliśmy, liczymy na to i apelujemy do pana, żeby pan zagłosował przeciwko tej uchwale
Bo przecież my nic nie wiemy. Mamy głosować za czym? Jeżeli zarządy spółek, w tym zarządy spółek poświadczają brak możliwości racjonalnego, bo tak żeście panowie
do czasu wyjaśnienia tego, no, jakoś tam to dodać.
A ty nie?
Pisali.
Nie.
Brak racjonalnego potwierdzenia terminowych, długoterminowych
Krzysztof, ty powiedz.
Nie no już, że
założeń co do przyszłości,
Aha.
nie, nie, nie dopuszczą mnie.
a tym samym sporządzenia wiarygodnych długoterminowych prognoz i tak dalej.
Przyznaję.
Tym samym kwestionujecie politykę energetyczną państwa, którą tu przywołałem do dwa tysiące czterdziestego roku, przyjętą przez Radę Ministrów w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mhm.
Zajrzyjcie sobie panowie do Monitora Polskiego, jest tekst o, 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 o,
Ale ja bym chciała go wezwać, żeby on wystąpił przed nami.
Przepraszam, e, chciałbym panu przerwać w jednej sprawie, mianowicie <clears throat> w większości pytania przyjmujemy, natomiast pana wypowiedź tak naprawdę odwołuje się i cytuje pan w dużej mierze
owieczny. Dobrze, to to odniosę się do teraz sprawozdania, bo mam prawo do, odnieść się do sprawozdania zarządu, prawda?
dokumenty, a mając na względzie czas pańskiej wypowiedzi, proszę bardzo, przyznaję panu pięć minut, żeby pan przedstawił swoje stanowisko.
Dobrze, dobrze. Sprawozdanie zarządu, które pan prezes tak długo tutaj mówił. Już mówiliśmy, to ja jeszcze raz powiem. Szczególnie bulwersujące widzę tutaj dla wszystkich siedzących jest ustalenie stosunku wymiany akcji P G N I G na akcje Orlenu, gdzie do tego parytetu zastosowano różne, napisali, i tak pan prezes dzisiaj to powiedział, różne akceptowalne metody wyceny, nie siląc się nawet na wskazanie, nie mówiąc o konkretach wyliczeń. Podobnie, bez jakiegokolwiek uzasadnienia, w tym sprawozdaniu zarządu, zresztą sprawozdania zarządu są prawie takie same, czy Orlenu, czy P G N I G-u, po to można było wejść na stronę. Orlenu wyróżnia się tylko większą, większym niechlujstwem. Muszę pochwalić P G N I G, że przynajmniej dał punkty. Orlen nie bulwersuje.
Zwracam uwagę na konieczność ograniczenia się do kwestii merytorycznych, a nie ocennych.
Cztery minuty mam jeszcze.
Tak, natomiast treść pańskiej wypowiedzi
Mam, mam, mam prawo ocenę sprawozdania zarządu. Mam prawo, panie przewodniczący.
proszę trzymać się meritum.
Trzymam się na linii. Zapis. Przyszłe synergie towarzyszące połączeniu przewyższają koszty związane z realizacją środków zaradczych. Proszę mi to wyjaśnić. Co przewyższają? Nie wskazano w ogóle, które synergie w tych sprawozdaniach ani w tych opracowaniach. Był tu przywoływany też dokument do celów wyłączeniowych. No, ogromne opracowanie, dwieście pięćdziesiąt cztery strony. Myślę, że większość tutaj na tej sali chyba się z nim zapoznała. Dla mnie to, oświadczam, nie jest to prospekt, o którym mowa w planie połączenia, do czego zobowiązały się oba zarządy dwudziestego dziewiątego lipca podpisując. Prospekt miał być skierowany do wszystkich akcjonariuszy i uprzednio zatwierdzony przez Komisję Nadzoru Finansowego. Prospekt, który tutaj przywoływany, został opublikowany dwudziestego szóstego, jak się dzisiaj dowiedziałem, dwudziestego szóstego września na stronach Orlenu, że jego podstawą jest opinia niezależnej firmy audytorskiej. Proszę, jeżeli pan, ma, macie panowie informację, która to fir-, firma audytorska, bo ja jej nie, nie, nie zidentyfikowałem. Brak jest opinii jakiekolwiek pisemnego stanowiska Komisji Nadzoru Finansowego. Czyli moim zdaniem Orlen bezprawnie naruszył prawa akcjonariuszy P G N I G, jedno, jednostronnie wyłączając się z obowiązku zawartego w planie połączenia, nie mówiąc o obowiązkach tutaj siedzących członków zarządu P G N I G.
Stąd też czynniki ryzyka, które w tym obszernym opracowaniu zostały w miarę jakoś poprawnie zidentyfikowane i istotności tych ryzyk, to uwaga.
Przypominam o limicie czasu, który się kończy.
Dobrze, kończę, kończę. Wykazali się i człon, podpisał to prezes Orlenu i drugi członek zarządu. Jest, pytanie jest tak, dlaczego tego nie było, nie ogłoszono na stronach P G N I G-u, tylko ja musiałem sięgać do strony Orlenu jako akcjonariusz P G N I G. Dodatkowe pytanie. Uważam, że dokument ten nie jest prospektem i nie jest, i brak jest podstaw do jego merytorycznej oceny. Jaka jest moja konkluzja? Oczywiście mogę złożyć tu projekt uchwały, bo przy takiej treści zbliżonej mogę ją za chwilę sformułować i później dać w następnej części spotkania, że walne dzisiejsze przyjęło taki wniosek. Przyjęcie przez P G N, P, przez P K N Orlen P G N I G oddala się z uwagi na brak przygotowania wiarygodnych dokumentów, w tym ujawnienia wycen i protokołów negocjacyjnych.
Bardzo dziękuję.